Dzień dobry, przychodzę do Was z filmem, który miał powstać dawno temu, ale jakoś nie mogłam się za niego zabrać. Anyway, jest to film kierowany stricte do maturzystów, do olimpijczyków, do osób, które przygotowują się na egzaminy wstępne, na jakikolwiek kierunek, gdzie jest potrzebna Wam wiedza z historii sztuki. Nie będzie tutaj śmieszków, postaram się dać dużo przykładów i chcę Wam opowiedzieć trochę o technikach graficznych, jak się robi różne grafiki, jakie jest niezbędne słownictwo, jak rozpoznać, co w jakiej technice było zrobione i te wszystkie rzeczy związane z tym tematem. I chcę tutaj omówić takie klasyczne techniki warsztatowe, więc z rozmysłem pomijam całą gałąź grafiki komputerowej, animacji itd. O tym nie będziemy rozmawiać, porozmawiamy sobie o korzeniach grafiki. Założeniem grafiki jest to, aby w efekcie finalnym otrzymać kilka jednakowych dzieł sztuki. Nazywa się je odbitkami, a żeby możliwe było ich powstanie, potrzebujemy matrycy. I w zależności od tego, o jakiej technice mówimy, może być to blaszana płytka, może być to kawałek drewna, może być to kamień. To coś, na czym jest rysunek, który jest później odbijany, nazywa się po prostu matrycą. I w matrycy albo dłutem, albo rylcem, albo jeszcze czymś innym robi się wzór, który następnie jest na grafice odbijany. Zwyczajowo grafiki podpisuje się imieniem i nazwiskiem autora bądź pseudonimem, tytułem danej grafiki i powinno się też podpisywać ilość kopii, na przykład 2 na 8. Wtedy wiadomo, że z tej matrycy powstało 8 odbitek, a ta, którą trzymamy w rękach, jest drugą. Oczywiście nie zawsze taki opis jest, ale jest on mile widziany i dobrze, jeżeli jest. Do odbijania grafik, czyli matryc przenoszenia na papier, używa się prasy. Prasy mogą być różne, ale wszystkie działają mniej więcej na tej samej zasadzie, czyli kładziemy papier, na który ma być odbitka, kładziemy matrycę i prasą albo taką z góry, która ciężarem na zasadzie dźwigni nam dociąga, dociska, albo może być taka prasa w formie walca, gdzie napędzamy takim ruchem kołowym i to tutaj mamy planszę z położoną matrycą i papierem i to przejeżdża, no i ten walec dociska i mniej więcej tak to działa. Oczywiście tusze drukarskie muszą być specjalne, nie odbijemy tego zwykłą farbą. Grafika swoją popularność zawdzięcza temu, że przede wszystkim była znacznie tańsza niż malarstwo i sprzedawano ją na takich rynkach, kramach i mogły sobie pozwolić na nią osoby, których na sztukę spod ręki malarzy, obrazy nie było po prostu stać. Ale początkowo grafika była wykorzystywana do zasadniczo trzech celów. Pierwszym były to cele dewocyjne, dzięki temu osoby mogły mieć jakiś obiekt kultu u siebie w domach. Drugim celem były propagandowe, czyli wszelkie polityczne zagrywki. I trzecim, co nie powinno nikogo dziwić, była używana do rozpowszechniania treści pornograficznych. Oczywiście nie w każdym przypadku to jest takie proste. Artyści używali też metod graficznych do tworzenia po prostu sztuki wysokiej, nie przedstawiając żadnych z tych treści, ale zasadniczo właśnie z tego ona się wywodziła.
Początkowo grafiki były czarno-białe, ponieważ tusz był czarny. Później doszły do tego grafiki pozwalające operować kolorem. A i jeszcze jedna rzecz, mianowicie gdy tworzy się matrycę, to trzeba mieć na uwadze to, że odbitka będzie odbiciem lustrzanym. Więc jeżeli się coś pisze, to litery muszą być w drugą stronę i jeżeli się coś rysuje, to trzeba mieć to gdzieś też tam na uwadze. To tyle podstawowych informacji na temat grafik. Najważniejsze, żebyście sobie zapamiętali, czym jest matryca i czym jest prasa graficzna. I jak to będziecie mieli, to to już jest jakaś podstawa. Jak zawsze w takich materiałach nie da się powiedzieć o wszystkim, to jest wybrana część, część niezbędna do matury, ale nie są to wszystkie możliwe techniki graficzne, jakie istnieją, więc jeżeli obejrzycie i uznacie, że czegoś nie poruszyłam, to możecie to dopisać w komentarzu, jak najbardziej do tego zachęcam, ale to, co tutaj powiem, to są takie podstawy, które powinny Wam wystarczyć do zdania egzaminu, do którego się przygotowujecie na odpowiednim poziomie. Grafiki możemy podzielić na kilka kategorii. Pierwszy podział tworzy się ze względu na to, w jaki sposób uzyskuje się odbitkę. I jest to druk wklęsły, druk wypukły i płaskodruk. Grafika wypukła to są te grafiki, gdzie na matrycy robimy wgłębienia, ale na papierze odbija się to, co nie zostało wyżłobione. I taką techniką jest na przykład linoryt. Drugim rodzajem jest grafika wklęsła i tak samo na matrycy robimy rowki, wgłębienia, w nie wchodzi farba drukarska i to one odbijają się na papierze, dlatego, ponieważ robimy wklęsłe rzeczy i one się odbijają, stąd jest wklęsłodruk i to jest na przykład aquaforte. No i może być też płaskodruk, gdzie nic nie jest wklęsłe ani wypukłe, a i tak się odbija i to jest na przykład serigrafia czy litografia. Możemy też grafiki podzielić ze względu na to, w jaki sposób opracowuje się matrycę i to są techniki mechaniczne, w których my to, jaki efekt uzyskamy, jest zależne od tego, jak dobrze będziemy prowadzili narzędzie, czyli zależy to tylko i wyłącznie od naszej siły i tego, w jaki sposób ręcznie opracujemy matrycę i ponownie jest to na przykład linoryt. Natomiast drugą kategorią są techniki chemiczne, gdzie efekt finalny zależy od poddania matrycy procesom chemicznym, najczęściej w kwasie azotowym i to jest na przykład aquaforte. I teraz już po kolei techniką wypukłą i mechaniczną jest na przykład drzeworyt, gdzie matryca stanowi nam kawałek drewna, w którym specjalnym dłutem rzeźbi się po prostu rowki i to, czego nie wyrzeźbimy, ponieważ jest to druk wypukły, zostanie odbite. Technika ta jest dosyć trudna. Pierwszą przeszkodą są sęki drewna, które sprawiają, że nie zawsze narzędzie dłuto idzie nam gładko, czasami ono odskakuje, robią się wyrwy, więc po pierwsze trzeba bardzo dobrze operować narzędziem, żeby robić precyzyjne rysunki. Drugą sprawą jest to, że bardzo trudno uzyskać efekt cieniowania, ponieważ operuje się tylko liniami, nie da się w tej technice zrobić plam w inny sposób niż tylko bardzo precyzyjnie wycinając zagęszczone, ale bardzo małe linie obok siebie, które jak spojrzymy na grafikę, to nam się to troszeczkę zlewa, ale jest to bardzo trudne i wymaga ogromnej precyzji. Mistrzem tej techniki był Albrecht Dürer i wiele jego najsłynniejszych grafik właśnie w niej powstało. Techniką zbliżoną do drzeworytu jest linoryt, w którym zamiast drewnianej matrycy mamy matrycę stworzoną z linoleum. Jest to znacznie łatwiejsze ze względu na to, że nie ma tego usłojenia, więc możemy sobie rzeźbić w dowolnym kierunku, ale ponownie uzyskanie efektu światłocieniowego jest dosyć trudne i wymaga już całkiem sporych umiejętności. Techniką mechaniczną, ale już wklęsło-drukową jest miedzioryt i polega on zasadniczo na bardzo podobnej rzeczy, natomiast jest tutaj płytka miedziana, która jest dosyć miękkim materiałem, w której ponownie ryjemy ten rysunek, który chcemy osiągnąć. Całość pokrywa się farbą, przeciera jakimś czystym materiałem, żeby nadmiar farby zdjąć. No i to, co jest w rowkach, zostaje odbite na papierze, dając nam efekt, o który nam chodzi. Wiele najsłynniejszych grafik Goi zostało wykonanych właśnie w tej technice. W ogóle Goya jest bardzo dobrym przykładem artysty grafika. Kolejną techniką jest staloryt, który zasadniczo jest bardzo zbliżony do miedziorytu. Polega praktycznie na tym samym, jednak jest on używany znacznie rzadziej. Właściwie trudno znaleźć jakieś wybitne przykłady grafik stworzonych w tej technice. Natomiast jest on używany do tworzenia niektórych zabezpieczeń na banknotach. I ostatnią z technik mechanicznych wklęsło-drukowych jest mezotinta, która jest bardzo przyjemną techniką, bardzo przyjemną w odbiorze przede wszystkim. Polega to na tym, że jest miedziana płytka, na której tworzy się chropowatą fakturę za pomocą chwiejaka bądź ruletki. To jest taki specjalny narząd, który sprawia, że właśnie ta faktura jest chropowata, a potem wygładza się konkretne jej partie i im bardziej jest wygładzona, tym jaśniejszy kolor uzyskamy na grafice. W związku z czym pomaga ona na tworzenie bardzo rozbudowanych efektów światłocieniowych, na bardzo delikatne przejścia i wszelkie takie zabawy całą skalą szarości, na które nie pozwalały wcześniejsze techniki i robi się ją dosyć łatwo. Przechodzimy do technik chemicznych trawionych, gdzie podstawą jest kwas azotowy, w którym matrycę się zamacza i działanie kwasu wpływa na wytrawienie linii i to, jaki kolor one przyjmą. Oczywiście cały czas myślę tutaj o kolorze w kwestii nasycenia czerni skali szarości. Najsłynniejszą techniką w tej kategorii jest aquaforta, gdzie operuje się liniami, gdzie rysunek na matrycy poddaje się działaniu kwasu i im dłużej płytka się w tym kwasie znajduje, tym czarniejszy efekt dostajemy. I wygląda to mniej więcej tak, że robimy rysunek na płytce, płytkę wkładamy do kwasu i jeżeli odpowiedni czas będzie się znajdować w tym kwasie, to przerywamy proces trawienia wodą, zanurzając matrycę w wodzie i te partie, które mają zostać jaśniejsze, pokrywa się werniksem, który sprawia, że one już nie ulegają procesowi trawienia, a kolejny raz płytkę wkłada się do kwasu i wytrawia ona coraz ciemniejsze barwy, no i tak w kółko, aż dojdziemy do poziomu czerni. Oczywiście jest na to skala czasowa, jak długo powinno się trawić, żeby uzyskać odpowiedni efekt. Tą techniką posługiwał się m.in. Rembrandt, czy wspomniany już tutaj dzisiaj Goya. Właściwie bliźniaczą techniką do aquaforty jest aquatinta, w której proces wytrawiania płytki jest bardzo zbliżony, natomiast nie wytrawia się linii, ale całe plamy barwne, co sprawia, że możliwe jest do uzyskania bardzo duże efekty światłocieniowe, bo w zależności od tego, co się pokryje werniksem, tak się wytrawi, więc jest to technika bardzo w miarę łatwa, bardzo przyjemna, pozwalająca uzyskać bardzo dużo ciekawych efektów i najczęściej aquaforta i aquatinta są ze sobą łączone, ponieważ w ramach jednej grafiki artysta miał do dyspozycji i plamy, i linie. Już na koniec techniki płaskodruku. Pierwszą z nich jest litografia i jest to grafika tworzona na kamieniu, gdzie na kamiennej matrycy tworzy się rysunek za pomocą tłustej farby bądź specjalnego tuszu. Następnie kładzie się na to warstwę kwasu, która spływa z tłustych rzeczy, czyli tego naszego rysunku, a zabezpiecza pozostałe części matrycy. Następnie przemywa się całość wodą, potem gumuje się, czyli pokrywa gumą arabską rozcieńczoną. Potem robi się kolejną warstwę, nakładając terpentynę i terpentyna jest już prawie ostatnim etapem, ponieważ po niej nakładamy już farbę drukarską, przykładamy papier i powstaje odbitka. I pomimo tego, że wymieniłam tutaj całkiem sporo etapów, to jest to technika bardzo szybka, ponieważ etapy odbywają się jeden po drugim właściwie ciągiem, robimy rysunek, przemywamy raz, drugi, trzeci, farba, buch, mamy odbitkę, więc jest to na jedną z prostszych, nie wymaga większych umiejętności. Jeżeli potraficie coś narysować ołówkiem na kartce, to właściwie ten sam efekt jesteście w stanie uzyskać na litografii. Oczywiście, jeżeli dysponujecie odpowiednim sprzętem. Istnieje jeszcze coś takiego jak chromolitografia i to jest dokładnie to samo co litografia, z tym, że używa się tam kolorowego tuszu, więc pozwala ona na ciekawsze efekty, pozwala na zabawę kolorem. Ostatnią z grafik, którą chciałabym dzisiaj omówić, to serigrafia albo sitodruk. To jest dokładnie to samo, nazw można używać zamiennie. To jest technika charakterystyczna dla Andy'ego Warhola i polega to na tym, że mamy matrycę, która jest taką Drobną siateczką, naświetla się ją i te partie, które nie zostały naświetlone, bo były wcześniej zabezpieczone, przepuszczą farbę. Matrycę kładzie się papier, kładzie się matrycę, farbę wylewa się na matrycę i za pomocą rakla farbę się przeciąga, no i tam, gdzie zostały te puste, nienaświetlone części, farba przenika na dół i daje nam grafikę. Jest to grafika kolorowa, jednak każdy element w innym kolorze musi mieć odpowiednią osobną matrycę. Stąd wynika bardzo charakterystyczny efekt tego, że niektóre rzeczy, na przykład jak mamy coś w kolorze i kontur, to one są lekko przesunięte względem siebie, bo bardzo rzadko się zdarza, że jesteśmy w stanie nałożyć coś w idealnym miejscu, matrycę umieścić tak samo, żeby dokładnie w tych miejscach było to odbicie. Więc jest to bardzo charakterystyczne, kolory często są bardzo nasycone i tej techniki używa się w przemyśle, często do znakowania ubrań czy odzieży jest wykorzystywana ta technika, oczywiście no już nie tak warsztatowa, ale jakby działa to na tej samej zasadzie. To tyle, przebrnęliśmy, za chwilę wrzucę Wam w planszę jeszcze, gdzie to wszystko jest rozrysowane w razie jakby ktoś potrzebował ściągi. Jeśli chcecie sprawdzić, ile udało Wam się zapamiętać z tego filmu, to zapraszam na mojego Instagrama Porozmawiajmy o sztuce, gdzie czeka na Was quiz dotyczący wiedzy z filmu. Jeżeli oglądacie ten film w przyszłości, to quiz powinien być w zapisanych relacjach, więc bez problemu go znajdziecie. Będzie pod nazwą grafiki. Z mojej strony na dzisiaj to tyle, ale zastanawiam się nad zrobieniem analogicznego filmu dotyczącego malarstwa, gdzie rozpiszę techniki, omówię Wam je dość skrótowo, pokażę kilka przykładów, na przykład czym się różni akryl od oleju. Ja żyję w bańce i wydaje mi się to być dosyć oczywiste, ale być może wcale takie nie jest, więc dajcie mi znać, czy to jest dla Was jasne, czy jednak chcielibyście to wiedzieć. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, to postaram się tę prośbę spełnić jeszcze przed maturą tegoroczną. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Jeszcze raz zapraszam na Instagrama, zapraszam na sklep Dobrej Sztuki i widzimy się już niebawem. Cześć!